Na początku w programie widzimy kobietę. Dziś będziemy rozmawiać o poważnych rzeczach, w związku z czym kobieta nam się do niczego nie przyda. W pasku narzędzi u góry wybieramy tą czarną strzałkę, klikamy na kobietę. Następnie klikamy te tutaj dwie strzałki od przesuwania i przemieszczamy kobietę do miejsca, w którym powinna się znajdować. Ona sobie tutaj doskonale poradzi, także my możemy zająć się poważnymi sprawami. Witam serdecznie. Na początek tylko chciałbym powiedzieć, że YouTube w końcu zezwoliła mi na dodawanie reklam do moich filmów, więc liczcie się z atakiem niskiej ceny z Media Expert i pieniędzmi, które pracują dla Zlatana i Zlatanem, który pracuje dla firmy, która z biednych ludzi robi bankrutów. Oprócz tego pod filmem jest guzik z napisem wesprzyj, żeby dać mi 10 zł, no bo stać cię, no to co ci szkodzi, daj 10 zł i tyle. Dobra, kurwa, zaczynamy. Program SketchUp służy do modelowania 3D, ale bez żadnych tam obliczeń wytrzymałościowych i całej reszty, po prostu można robić modele. I jedynym sposobem na pozyskanie tego programu jest kupienie go na stronie producenta i płacenie co miesiąc abonamentu. Z tym, że pierwszy miesiąc jest chyba za darmo. Być może kiedyś powstaną strony internetowe, gdzie użytkownicy będą mogli wymieniać się plikami bez wiedzy właścicieli danego oprogramowania, ale nie wiem, czy takie strony są, nigdy w życiu z takich nie korzystałem. Po otwarciu programu SketchUp wyskakuje nam takie okno, w którym wybieramy szablon. Głównie chodzi o po prostu jednostki, których będziemy używać. Sugeruję wybrać centymetry. Metry są trochę za duże, a cale oznaczają, że twoje dziecko zginie w szkolnej strzelaninie. Na początku w programie widzimy kobietę. Dziś będziemy rozmawiać o poważnych rzeczach, w związku z czym kobieta nam się do niczego nie przyda. W pasku narzędzi u góry wybieramy tą czarną strzałkę, klikamy na kobietę. Następnie klikamy te tutaj dwie strzałki od przesuwania i przemieszczamy kobietę do miejsca, w którym powinna się znajdować. Ona sobie tutaj doskonale poradzi, także my możemy zająć się poważnymi sprawami. Na samym środku ekranu widać trzy linie, no i trzy przerywane, to nieistotne. Ich kolory są bardzo ważne, bo wyznaczają osie projektu, które będą potrzebne praktycznie przez cały czas, czyli szerokość, długość i wysokość.
Wymyśliłem, że na początek zaprojektuję w ramach pokazania stolik kawowy, no bo to dosyć prosty mebel. I założenia też są takie, że projektuję z tego, co można znaleźć tanio w markecie albo w tartaku, albo to, co zostało komuś po budowie, czyli wezmę pod uwagę że obecność tylko drewnianych łat dachowych o wymiarach 4 na 6 cm i desek szalunkowych grubości 2,5 cm. Oczywiście te wszystkie elementy są do scheblowania lub do zmiany ich grubości. No ale na razie tylko projekt, nie będę brał pod uwagę tego, jakich narzędzi należy użyć. To może kiedy indziej. Standardowa wysokość takiego stolika kawowego to 45 cm około. I ja bym chciał, żeby grubość blatu tego stolika to były 3 cm, bo takie mam łaty, chcę gruby blat i noga tego stolika niech będzie miała wymiar 3 na 3 cm, gdyż będzie to dobrze pasować do takiego grubego blatu. Żeby to zrobić, wybieram narzędzie kształty i najpierw zaczniemy od narysowania blatu. W prawym dolnym rogu widać wymiary elementu, który robię. One się tutaj zmieniają, jak ruszam. Ja bym chciał, żeby blat mojego stolika miał wymiary 60 cm na metr, niech będzie duży. W związku z czym po prostu bez klikania nigdzie i zaczynam po prostu wpisywać 60, średnik 100, gdyż wymiary są w centymetrach. Wciskam Enter i prostokąt sam się zrobił. Kółkiem myszy mogę podjechać bliżej, a po przytrzymaniu kółka myszy mogę obracać kamerę wokół. Blat jest, ale taki trochę płaskawy, dlatego wybiorę to narzędzie wepchnij, wyciągnij. Troszeczkę brzmi jak tytuł niemieckiego filmu z lat 90., takiego bardziej niszowego, ale to narzędzie jest jednym z istotniejszych tutaj. W związku z tym je wybieram, klikam na tę płaszczyznę, ona się zaznacza na takie niebieskie kropki, klikam i mogę wprowadzić grubość elementu i tutaj tak samo nie muszę kombinować ręcznie, wybierać, jak gruby ma być ten element, tylko wpisuję 3 cm, wciskam Enter, element ma 3 cm. No i właściwie blat jest gotowy. To teraz mogę go całego zaznaczyć, używając narzędzia do przenoszenia kobiet. Jak już mam zaznaczony, to mogę go od razu przenieść, natomiast sugeruję kliknąć na niego prawym przyciskiem i utwórz grupę. I teraz cały ten element, wszystkie ściany i wszystkie linie są jednym elementem. Nie mogę go już teraz w żaden sposób przemieścić, przenieść, on mi się nie zmieni, nie zrobię nic niechcący. Żeby wrócić do edycji tego elementu, muszę kliknąć znowu na niego prawym przyciskiem i wybrać opcję rozbij.
Wtedy znowu mogę kombinować. No to jest taka właśnie funkcja, żeby no, element nie zmienił mi wymiaru. W trakcie oczywiście wszystkie złe zmiany można cofnąć Ctrl Z. W związku z tym zaznaczam, klikam utwórz grupę, oddalam kółkiem myszy, wybieram opcję przesuwania i przesuwam go na bok, żeby mi na razie nie przeszkadzał. Tu jak widać w czasie przesuwania wyświetla się taka zielona przerywana linia, która mi pokazuje, po jakiej płaszczyźnie przesuwam element. A teraz na przykład nie wiem za bardzo, w jakiej płaszczyźnie się przesuwa. Według mnie się ode mnie oddala w jakiejś takiej nieznanej płaszczyźnie, a jak tylko wjadę na niebieską linię, to teraz wiem, że pracuję nim góra-dół. Żeby nie było czegoś takiego, że element mi tak skacze od niebieskiej linii do tej czarnej i żebym cały czas wiedział, jak się przesuwa, to wybieram niebieską linię, trzymam przycisk Shift i teraz jak trzymam, to mogę na boki ruszać myszką i on na pewno będzie się przesuwał tylko po niebieskiej osi albo po zielonej. Dobra, jak już mam zrobiony 3 cm blat, to warto, żeby ten blat stał na jakichś nogach, bo wtedy będzie łatwiej po prostu na niego położyć giry w czasie grania w Minecrafta. Używam tego samego narzędzia, które używałem do blatu, czyli kształty prostokątne. Rozciągam prostokąt i piszę 3, średnik 3. Robi mi się prostokąt. Noga musi mieć 43 cm i tyle ma. I teraz robimy taki myk, że po raz kolejny zaznaczam tę piękną nogę i przywołuję z powrotem blat. I teraz tak, klikam na nogę, żeby ją zaznaczyć. Wybieram narzędzie przesuń. Ono też działa tak, że ono przesuwa i będzie mi przyciągać do rogów tych elementów, za które trzymam dany klocek, czyli łapię nogę tutaj za ten róg i dosuwam tu do rogu. Klikam Ctrl C, Ctrl V. Noga mi się wyświetla, łapię za inny róg. Ctrl C, Ctrl V, łapię to, Ctrl C, Ctrl V, łapię to i dosuwam do tego rogu. I teraz bardzo ważna rzecz, znaczy ważna, nie trzeba jej robić, ale to bardzo ułatwia projektowanie. Zaznaczam cały stolik razem z nogami, klikam prawym i klikam utwórz grupę. I teraz jest jedną grupą składającą się z łącznie 5 różnych zgrupowanych elementów i już całego stolika nie mogę w żaden sposób modyfikować. Znaczy mogę, ale jako całość, a nie, że jedną ścianę sobie tylko przedłużę. I teraz, że jeżeli użyję opcji rozbij, to rozbije mi, ale znowu tylko na konkretne elementy grupy. Nie mogę dalej z nimi nic zrobić, bo teraz się rozbił na 5 osobnych grup, już przestał być jeden. Zgrupuję go z powrotem. Teraz leży na blacie. Fajnie jakby stał na nogach.
Dlatego wybieram narzędzie obok przesuwania, narzędzie o nazwie obróć. Narzędzie obróć działa tak, że miejsce, w którym kliknę, jednocześnie jest osią obrotu tego elementu i trzeba po prostu kliknąć w danym punkcie, przesunąć tam, gdzie chcemy, żeby się obrócił, tak jakbyśmy go łapali ręką od dołu, od boku. Klikam po zielonej płaszczyźnie i przesuwam w ten sposób. I stolik jest gotowy. Boże, jaki on jest piękny. Tak naprawdę to nie. Wygląda jak gówno, trzeba mu dodać parę ładnych detali. No i w tej formie ten stolik jest właściwie nie do wykonania w praktyce, bo musiałbym przejść jakimiś dziwnymi wkrętami przez blat. Oprócz tego nogi zjadą się do siebie prawdopodobnie po czasie. Ja bym dał tutaj pod blatem zrobione z desek grubości 2 cm. Tutaj w tym miejscu dałbym takie rozpórki, które będą podpierać blat i jednocześnie rozpierać nogi, a pomiędzy nogami od dołu dałbym no takie rozparcia, żeby nogi się nie schodziły do siebie i stolik był bardziej stabilny. Także trzeba wrócić do punktu wyjścia. Klikam rozbij, żeby mieć osobne elementy. Blat wyjeżdża, bo blat to blat, za dużo nie można tutaj zrobić. Mój pomysł jest taki: w samej nodze wyfrezuję wgłębienia na elementy montażowe. Z drugiej strony wejdę wkrętami, a otwory po wkrętach wypełnię albo jakąś masą szpachlową, albo w inny sposób. To nie jest temat na ten materiał. Żeby wymyślić takie otwory, trzeba mieć troszeczkę wyobraźni przestrzennej, w związku z czym kobiety mogą już wyłączyć ten filmik.
Weź zamknij tą dupę, kurwa!
Klikam rozbij na tę nogę, zbliżam się do niej i robię taki myk. Biorę ołóweczek. Ołóweczek służy do rysowania linii, kto by się spodziewał. Ołówek ma taką funkcję, że przykleja się do krawędzi elementu i ten kwadrat na końcu tego ołówka zmienia kolor, co jest istotne. Jak jest takie zielone kółeczko, to znaczy, że jest na rogu. Jak jest taki czerwony kwadrat, to znaczy, że się przesuwa gdzieś po krawędzi elementu. No, niebieski oznacza, że w jakimś dowolnym punkcie, to na razie niepotrzebne. A mnie interesuje, żeby wyszedł mi tutaj na środku, czyli błękitne kółko zawsze oznacza punkt środkowy. Zresztą tak jest opisane. I teraz od punktu środkowego robię linię w dół. Ja bym chciał, żeby deska, która będzie podpierać blat, miała 6 cm szerokości, bo tak sobie wymyśliłem. Więc klikam 6, klikam Enter i teraz w tą stronę robię centymetr, robię centymetr po raz kolejny i pionową linią, która robi się niebieska, gdyż prowadzę ją po płaszczyźnie w osi pionowej, jadę do samego końca, z tą jadę tak samo do samego końca. Wybieram z paska narzędzi narzędzie gumka do ścierania i ścieram nią linię, po prostu przejeżdżając po niej. Jak już mam zrobione coś takiego, to będzie wgłębienie na deskę pod blatem. Jak już mam zrobiony taki prostokąt, to mogę sobie to troszeczkę obrócić. Wybrać narzędzie wepchnij, wyciągnij, kliknąć na płaszczyznę, którą przed chwilą narysowałem i wepchnąć ją w element, no nie wiem, powiedzmy, że na pół centymetra. I to już jest miejsce, do którego będę mógł włożyć podparcie blatu i jego usztywnienie. Dokładnie ten sam element muszę zrobić z drugiej strony, gdyż podparcie będzie szło wokół blatu, a nie tylko po dłuższym boku. No dobra, jak już mamy wejście na wcięcie stołu, to teraz ja bym zrobił wejście na poprzeczkę, która będzie stabilizowała nogi od dołu i będzie można sobie giry położyć ewentualnie podczas oglądania trudnych spraw albo reklam na Polsacie. Wybieram sobie tutaj taką linię. Ja bym nie chciał, żeby się zaczynało od samego dołu, niech się zacznie tak jak od góry, 6 cm. Klikam 6, Enter na krawędzi. I co? I gówno, i nie widać, gdzie to kliknąłem. Ale ołówek wie, gdzie kliknąłem, bo wyświetli mi tutaj ten punkt na zielono. Tu mogę sobie narysować kreseczkę. I ja te rozpórki, żeby było łatwiej, zrobię dokładnie z tego samego wymiaru, z którego są nogi stołu, czyli 3 na 3 cm. Więc od tej linii rysuję 3 cm w górę. Ołówek tak samo wykrył zielonym kółkiem i pokazał, gdzie jest ten moment. Przeciągam po zielonej osi, która jest tutaj na dole. Łapię za narzędzie wepchnij i wpycham 0,5 cm. Ma teraz głębokość gniazdo na rozpórkę nóg stołu. Jak już to zrobiłem, to noga jest właściwie prawie gotowa, ale ja bym dodał jeszcze elementy dekoracyjne, takie jak ścięcie końcówki nogi. To naprawdę lepiej wygląda, sprawia, że taki mebel jest no, delikatniejszy w budowie troszeczkę, w związku z czym robię taki myk, że tutaj ołówkiem wyznaczam połowę nogi, ciągnę po niebieskiej linii do góry i na tej połowie wybieram połowę po raz kolejny i ciągnę ją, powiedzmy to ma 6 cm do tego miejsca, to ja zrobię na 5 cm. Jadę poziomą osią w to miejsce i od tego miejsca do tego miejsca po skosie zaznaczam linię. Biorę gumkę, usuwam resztę linii, biorę narzędzie wepchnij, wyciągnij i wepycham samą nogę tak, że jeżeli ją się dopchnie do końca, no to ten element znika. Jeżeli będzie nagle miał zerową grubość, no to wtedy po prostu znika i nie trzeba go dalej gumkować. Dobra, taka noga jest już prawie gotowa, ale trzeba zrobić jej jeszcze poprzeczki. W związku z czym tutaj klikam utwórz grupę, żeby tu już mi się z tą nogą nic złego nie stało. Podjeżdżam bliżej tego elementu, wybieram opcję kształty, zaznaczam prostokąt. I tutaj mi się utworzył teraz prostokąt, który w żaden sposób nie jest połączony z tą nogą. Wszystkie elementy tworzące nogę Wszystkie płaszczyzny, wszystkie linie na rogach, wszystkie kąty tworzą grupę, a ten prostokąt, który przed chwilą zrobiłem, nie. Ten element wyciągnę na 40 cm. I teraz jest taka magia, że jak zaznaczę tę nogę, to mogę sobie bez szkody dla tej poprzeczki odjechać, a później zaznaczyć samą nogę i utworzyć z niej grupę, żeby jej nie uszkodzić. A potem mogę złapać w najlepszy sposób narzędziem przesuwania za ten róg tutaj i dojechać nim do tego rogu. Wybieram później samą taką nogę, klikam Ctrl-C, Ctrl-V, obracam ją wzdłuż osi czerwonej, gdyż te elementy tutaj na dole muszą dochodzić do siebie, bo taką poprzeczkę sobie wymyśliłem, do czego niedługo dojdę. That what she said. I co widzimy? Jest lipa, bo blat miał iść w tym kierunku, a otwór na poprzeczkę zrobił się w tym. To znaczy, że trzeba zaprojektować drugą nogę. Z tym, że nie. Mordo, nie musisz, spokojnie. Bądź trochę leniwy. Zaznaczam sobie taką nogę tu. Chciałbym, żeby ten element znalazł się tutaj, po tej stronie. W związku z czym klikam prawym przyciskiem na zgrupowaną nogę i robię przerzuć wzdłuż zielonej grupy. Została noga przerzucona, nie trzeba robić drugiej takiej samej, tylko z otworem po przeciwnym kierunku. Prosto i szybko. W tym miejscu będzie poprzeczka, więc ja bym bardzo łatwo narysował, ale zanim zacznę ją rysować, to zaraz znowu kolejny raz zaznaczę cały ten element. Zrobię utwórz grupę i tak samo jak z tą poprzeczką u góry. Na przeciąganie też jest fajny sposób, że jak nie znam dokładnej długości elementu, tylko po prostu wiem, do którego miejsca powinien dolegać, to wystarczy, że wskażę kursorem myszy krawędź, na której ma się znaleźć końcówka rozciąganego elementu, czyli ta lub w moim wypadku ta. I już właściwie jestem bliżej niż dalej końca. Wjadę tym elementem na środek. Skopiuję to, obrócę to i będzie cymes, ale najpierw jeszcze tu trzeba zrobić poprzeczkę łączącą te dwa zestawy nóg. Zaznaczam całość, grupuję. No i to już jest całe pogrupowane. No i teraz tylko na szybkości dodam poprzeczkę wzdłuż dłuższego blatu.
No i taki stolik wydaje mi się, że już jest w porządku. A no i teraz niespodzianka, trzeba zaznaczyć cały stolik i go zgrupować, żeby już był kompletnym elementem, który można zaprezentować swojej kobicie, żeby wiedziała, że wcale w warsztacie nie chlejesz piwska za piecem, tylko ciężko pracujesz, żeby wiedziała, jak dużo pracy trzeba włożyć przy produkcji takiego stolika, nawet pół roku. Wcale nie wracasz najebany, tylko zmęczony po pracy. No dobra, tylko że w tej chwili on wygląda, szczerze mówiąc, tak sobie. Fajnie by go było pokolorować. Tu jest takie wiaderko, jak w Paincie. Wypełnienie kolorem. No można sobie wybrać jakiś tam kolor, nie wiem, zielony. Grupowanie ma do siebie taką fajną rzecz, że jak kliknę na stolik, to mi się cały robi zielony. Gdyby nie był zgrupowany, to każdą jedną płaszczyznę trzeba malować osobno, a tutaj od razu maluje się sam. I jeśli chodzi o drewno, to tutaj jest no mało fajnych faktur drewnianych. No jest płyta OSB, nie? Czy tam wiśnia. Wiśnia jest piękna, jest wiśnia, ale ja nie chcę wiśni, ja chciałem, żeby to miało kolor takiej fajnej, jasnej sosny, ewentualnie jasnego dębu. Nie ma takiej faktury i co trzeba zrobić? I taką fakturę można ukraść z internetu, co niniejszym uczynię. Wchodzimy do Google'a, wpisujemy fakturę, jaka nas interesuje. Sugeruję wpisywać po angielsku, jest więcej wyników, lepsze wyniki. Ja bym chciał mieć dąb, więc wpisuję oak teksturę AOK, kurwa. Klikam grafikę, wybieram taką, jaka mi się podoba. Ważne, żeby nie miała żadnego obramowania dookoła. To będzie widać na projekcie. No wybieram chociażby taką, skądś tam, zapisz grafikę jako, wracam do projektu i teraz wybieram tutaj. I teraz robię tak, że klikam tutaj sobie utwórz materiał, dąb znajduję na moim pulpecie pobranym i element dąb już się tutaj znalazł. I naraz mam piękny, cudowny, dąbowy stoliczek. Teraz pewnie ktoś sobie może zadać pytanie, no i po co? I co? Przecież ja sobie nie położę na tym girów. Co sobie jeszcze można położyć? Laptopa nie położę. Na przykład nie będę mógł na takim stoliku patroszyć ludzkich zwłok, ponieważ on nie istnieje, on jest tylko w komputerze. To prawda, ale taki projekt bardzo pomaga wyprodukować taki stolik, jaki sobie wymarzyłeś i uniknąć błędów przy montażu, bo na przykład nie doliczyłeś grubości jakiegoś elementu i ci coś nie schodzi. Więc teraz, żeby to on mi zaczął być użyteczny, klikam na ten stolik, klikam Ctrl-C, Ctrl-V, gdyż chcę pracować na kopii. Oryginał niech sobie tutaj zostanie, w razie czego. Klikam na ten stolik i teraz robię tak, rozbij.
Wybieram w narzędziach u góry na pasku, wybieram opcję wymiary, która jest bardzo, bardzo potrzebna do pokazywania wymiarów. Robię tak, że zaznaczam od rogu do rogu, który chcę zwymiarować. Zaznaczam ten róg, ten róg i widzę, że to ma 80 cm. Zaznaczam ten róg, ten róg i okazuje się, że ten ma 50. Zaznaczam ten róg i ten róg i to ma 3 cm. I takie wymiarowanie można zrobić na każdym z tych elementów, tylko trzeba je porozbijać, porozkładać, popodpisywać. Zrobię to na przyspieszeniu. A jeżeli element jest bardziej skomplikowany, to tych wymiarów można dać oczywiście więcej. No, element zwymiarowany, resztę można usunąć i takie elementy można sobie albo zapisać screeny w telefonie, zapisać projekt na laptopie czy innym tablecie, który będziesz używać w warsztacie. No ja robię zrzuty ekranu i drukuję, bo opcja drukowania albo nie potrafię jej właściwie używać, albo robi jakieś cuda, bo potrafi wypluć 5 kartek i wszystkie puste. Na koniec jeszcze jedna rzecz. Jest taka stronka w internecie 3D Warehouse SketchUp.com. Po zarejestrowaniu się można pobierać za darmo projekty, które zrobili inni użytkownicy. 90% jest bardzo dobra, a reszta nie jest, ale jest ich bardzo dużo. Ja teraz bym chciał zobaczyć, jak będzie ten stolik wyglądał przy na przykład kanapie, jakimś meblu, który będzie przy nim stał, żeby mieć obraz tego, jak wyszły mi wymiary elementu i jak się będzie prezentował przy innych meblach, ponieważ stolik jest spory i dosyć jasny, to myślę, że będzie fajnie kontrastował z dużą i czarną kanapą. Dlatego teraz tutaj wyszukam dużą czarną kanapę. Tak samo jak w wypadku wyszukiwania tekstur lepiej użyć języka angielskiego. Piszemy Big Black Couch. A, literówkę zrobiłem. Dobra. No i z całego katalogu No nie wiem, o, tu jest na przykład coś rozjebany, jakiś kocyk. Download SketchUP file. To pobieramy w moim wypadku na pulpet i z pulpetu po prostu przeciągam na... No i tak jak widać, trafiłem na jeden z tych plików. Te 5% plików, które nie są dobre ewidentnie, bo ktoś miał po prostu w dupie wymiary. Taki element, który jest za duży lub za mały, można zmienić przy użyciu narzędzia skala. Wystarczy kliknąć i teraz każdy z tych zielonych kwadracików odpowiada za zmniejszanie elementów w konkretnej płaszczyźnie, czyli na przykład ten sprawi, że kanapa zmieni się w taki fotel piękny. No i minus jest taki, że teraz nie wiem, czy taka kanapa w ogóle jest w sprzedaży i czy ma jakieś standardowe wymiary, które występują. Dlatego polecam wpisywać, jeżeli szukasz zwymiarowanych mebli, to polecam wpisywać nazwy mebli, które są w Ikei i wtedy te elementy zazwyczaj użytkownicy robią w bardzo dobrych wymiarach i można sobie dosunąć na przykład przy meblowaniu pomieszczenia. I tak to wygląda. Tak wygląda cały element, tak się będzie prezentował stolik przy kanapie. Na dzisiaj to wszystko. Pamiętaj, żeby koniecznie dać mi 10 zł. A tak gdzie tu wlazła? Zresztą skończyłaś, co miałeś do zrobienia? Dobra, ja tej pani zaśpiewam serenadę w rytmie paragrafu 207, a ty pamiętaj, żeby obdarować mnie pieniędzmi i co jeszcze? A, i odinstaluj TikToka i wyjdź na spacer. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.